No dawaj, kie, dawaj Kiemon.
Tylko żadnych saltów kurwa nie rób.
<laughs> Oho.
Pierdalaj! O!
Teraz efekt zamierzony, można wiadro robić.
Fajnie. Macie jeszcze jakieś?
Mamy to? Kamera, akcja.
Już jest włączona.
Ja ją kurwa zakręcę czy nie?
Tak. Nie, nie zakręcaj, spierdalaj.
Czekaj chwilę.
Nie, no to kurwa taki prysznic będzie.
Nie zakręcisz, bo nie zdążysz uciec, kurwa.
Czekaj, czekaj.
Ja kurwa, ja nie uciekam.
<laughs>
Kurwa.
Dobra.
Tylko tam na dół.
Pol!
Nie, tu zostaje.
Dawaj, dawaj.
Login, kurwa. O kurwa.
Zdążyłbym.
Ach.
Cikowa to strzeliłem.
A i drugą.
Chujowo.
Dałem się na paniczkę, kurwa.
Kurwa, a petardy jakieś tanie ruskie z odpustu?
Udał. Rzuć kurwa w butelkę.
To jest wina Tuska wszystko. To co nie chce odpalać. Tusk, Tusk manipulującymi petardami. Mani manipuluje.
Tak, dokładnie.
Patrz tak z drugiej strony.
Ale piłkę chyba.
Coś tam zrobił?
Rzuciłem tam na dół.
O kurwa.
Masz tą głośniejszą? No, no, tak.
Ty, bo to zaraz, zaraz się ten Janusz co tam na tym, na działce kurwa będzie.
Znowu kurwa są!
Zaraz wam do dupy dowsadzę. <laughs>
Dawaj kurwa, petarda w dupie. Kurwa zobaczymy.
Mamy takie w ogóle lasy, to jest w ogóle...
No chyba kurwa jego.
Chyba las państwowy to nie jest. Dobra, ja sobie tu zejdę. Ja pierdolę.
Rzucasz?
No, to ci trochę.
No to na dół tutaj.
Akcja, reakcja kurwa.
No, ci daj zapalić.
Co robicie? Do tego włazu tam?
No tam ja rzuciłem przedtem. Na połowy tam to się.
Aha.
Wejdź tam.
Weź tam! Wrzuć i skocz za nią i przynieś ją. Czy wypierdolisz?
Tapo, tapo.
Jurek, wchodzisz tam? A to nie.
Na płytko.
O kurwa!
Ja jebła! Ale tu słychać było.
Ja to tam bazik taki słyszałem. Dobra, czekaj, powtórz jeszcze raz, co?
Do góry będzie.
Do góry i spierdalamy.
A chuj.
Ej, zajeb...
Ja przegrywamy
zajebało, kurwa.
No bo tylko ja nie widziałem rąk, tylko ale mi się straci w oczach.
historię. No. Ja bym go trzymał do końca, nie?
<laughs>
To nie mamy już?
Kurwa, ciekawe kiedy jebnie.
To ja nie mam.
Przed samym wybuchem.
Masz jeszcze?
I ja ją muszę ojcu do wydechu spierdolić.
A, to chuj, to idziemy. Nie to nagraj, to jak będzie.
A to chodźmy przejść kawałek.
Czy to by było na tyle?
Coś tam będzie fajnego.
Tam nic nie ma.
Coś tam myślę.
Jaki cytat wielkiego człowieka.
Dla... Dla mnie to by było na tyle.
Big Ben nas teraz idziemy, odpalamy petardę.
Było bardzo fajnie. Mi się podobało przynajmniej.
Tobie?
Jo, też. Bardzo fajna emocja.
Nowe, nowe odcinki, co jakiś czas, zależy czy jest content.
<laughs> Może...
To może, może być za miesiąc, może być za tydzień, może być za rok.
Może,
Może być...
Ale zwyczajnie, zwyczajnie mamy wypierdolone w ten kanał.
może być za godzinę, nie?
Pozdrawiam bardzo serdecznie.
Osobiście jestem...
Było kapum, było mocno, rozjebaliśmy butelkę.
Było zajebiście.
Ogólnie proszę kamerę.
Re, teraz kolejny.
Wychodzimy do, proszę państwa, do cywilizacji, urbanizacji.
Coś takiego jak urbanizacja nie istnieje, pamiętajcie.
Jerzy, Jerzy Urban.
Jeże urban.
Jerzy Urban też nie istnieje.
<laughs> No już nie.
Już nie.
Także...
Ale masz stary nowego iPhone'a.
A ja to wiem. Sony.
Ja, jakość nagrań, John Erickson.
No zajebisty jest. <laughs> I co by tu jeszcze powiedzieć? Chcesz coś jeszcze powiedzieć, bo ty tutaj mieszkasz.
Ogólnie to naprawdę zapraszam do subskrybowania kanału, jeśli nie chcecie przegapić tego typu kontentu.
Dokładnie.
No.
Zapraszamy za niedługo na otwartego Discorda, na naszą klasę, na G G.
Dokładnie.
Ja bym chciał powiedzieć, serwer na gadu gadu będzie za niedługo odpalony. Ja jestem bardzo kontentogennym człowiekiem, także odcinki będą się pojawiać naprawdę często, także suby, łapki w górę, dick piki na P F U, to jakby bez problemu, nie?
<laughs> Tak.
Ja przygarnę.
Za dziesięć złotych zrobi wam joba.
Za, za dziesięć złotych, za, za dwie dychy opierdalam lagę, widzą, nie?
<laughs> A może i nawet zrobimy drunk streama na Twitchu.
Drunk streaming będzie, Twitch S Q W siedem pięć trzy, polecam.
Na dziupli.
Zapraszam do obserwacji, można dawać donaty na W D.
A wystąpili.
Fuciu.
Puciu jakiś.
Szalony samuraj.
Dziupla Enjoyer.
Ale jeszcze kto wystąpił?
Chłopcy, jak się nazywacie? Kto, kto, kto tu wystąpi?
Ja nie występowałem za tym Fortnite masz.
<laughs> A ty?
Ja też nie występowałem.
Ale nie, jaki, jak byś chciał się nazywać?
Jak się nazywasz, człowieku? Pochwal się.
Powiedziałbym, jak to wystąpić, to
Ja, ja jestem bezimienny, wiesz?
To jest bezimienny z
pokażemy blachę.
Nie no.
Gothica, a tam jest kurwa sędziarz, nie?
No tam jest sędziarz.
Ja jestem K T M-iarz, K T M-iarz.
To tu będzie kudłaty.
Jestem K T M-iarz, kurwo.
A za kamerą, za kamerą?
No i chuj. A za kamerą występował Bongo cztery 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 siedem, albo ten, albo Bagieta, albo chuj.
Bongo czterysta dwadzieścia będzie palony na następnym kurwa live na Twitchu, zapraszam.
Dokładnie.
E, Jeszcze raz nazwa S Q W siedem pięć trzy. Streamki codziennie.
Zapraszamy do oglądania.
Prawie codziennie.
No, prawie codziennie.
Prawie codziennie.
Smacznego.
Dziękuję.
No, tu jeszcze pokażę w sumie grilla.
A jakąś gorzołkę masz do tej wersji?
Widzicie, to był grill. Jeszcze się żarzy. Tam, sto, tam stoi ogierek przy dziupli. <laughs> No i co? Idziemy dalej świętować.